Stała się rzecz straszna. Polacy rodacy, Polacy nie chcą się duplikować. Polacy nie chcą e, mm, tworzyć małych Polaków. No i z tej właśnie przyczyny mamy wysyp różnych artykułów o właśnie niżu demograficznym w Polsce. Hmm. No właśnie. Nie chcą. Jak niewolnik może nie chcieć? Nie? Niewolnik ma chcieć, nie? No bo jak już jest, wiecie, urodzi się w tym państwie, no, ym, ym, podlega rządowi, nie? Yy, musi na przykład, yy, yy, wiadomo, jakieś yy, yy, wybrać yy, no, obowiązkowe, o, musi mieć obowiązkowe szczepienia, musi chodzić do szkoły, musi mieć pracę i, ty, i tym podobne, yy, musi na przykład yy, odsłużyć yy, zasadniczą służbę wojskową, która jest obowiązkowa, czy była obowiązkowa, no ale może wrócić, nie? No. Yy. No i na przykład yy, patrząc na przykład na ostatnią, ostatnią yy, sprawę dotyczącą yy, zaostrzenia prawa aborcyjnego, nie? No w końcu yy, takie, taki, takie dziecko, nie? Taki mm, młody, <laughs> mały człowieczek, który się tam rozwija w brzuchu matki, no to on nie należy do matki, nie, no, hmm, nie. Eee, i się zastanawiam, że należy do Pana Boga. Eee, no bo z tego, co słyszałem, no to ee, Bóg ee, nad wszystkim panuje i zarządza. Mhm. Człowiek nie ma nic do gadania w pewnych kwestiach, jest tylko stworzeniem. E, tak na przykład czytam te różne, różne właśnie e, fora religijne, katolickie i tym podobne. No właśnie. I, a tu się okazuje, że no jednak rząd I Kościół no nie ma żadnej władzy nad tym homo sapiens. No nie ma, no bo <laughs> jak się okazuje, jak wiemy, człowiek ma wolną wolę. Nie? Może się zbuntować, powiedzieć nie, nie. I nie będzie się rozmnażał dla swoich panów. Panów, tu na przykład wstawmy słowo pan na rząd na przykład, czy tam jakaś instytucja, która tam, no, tak, która żyje z wyzysku takich osób, czy tam, no, no. No i tak. No i mamy także te instytucje, no chcą, no co chcą? No chcą mieć y, ręce do pracy, nie? No bo jak nie będzie dzieci, wiadomo, człowiek jest śmiertelny, podlega upływowi czasu. Umiera po pewnym, pewnym upływie tego czasu. Nie? Starzeje się, jego, jego ciało ulega degradacji. Mm. No właśnie, więc y, tu na Ziemi musi się rozmnażać poprzez układ rozrodczy, tak, który ma, żeby były następne, wiecie, matrioszki. Y, <laughs> no właśnie. No, żeby jakoś te społeczeństwo funkcjonowało. Funkcjonowało. No wiecie, yy, narodziny, yy, narodziny, praca, śmierć. Tak mniej więcej wygląda sytuacja yy, na świecie. Ja nie mówię o Polsce, nie? Narodziny, praca, konsumpcja i śmierć. No. Yy...
Przyglądając się ostatnimi czasy temu, jak, jaki mamy duży na przykład wysyp chorób psychicznych, samobójstw, nie? Samobójstw. No, więc się zastanawiam tym wszystkim, czy to, czy ten świat z jego podziałami, różnymi konfliktami, które tu toczymy, ma na dłuższą metę jakikolwiek sens. Czy jest sens egzystować w tym świecie, który podlega przemijaniu? Bo z tego by wynikała, wynikała ta sytuacja. Mi się wydaje też po części, po części tego niżu demograficznego. Mamy dzisiaj bardzo duży, wiecie, e, mamy bardzo dużo, dzisiaj duży przepływ informacji. Mamy dostęp do różnych, naprawdę różnych, e, różnych wiadomości e, z zakresu tam, wiecie, e, nauki, filozofii, no wszystkiego. Więc jesteśmy bardziej, bardziej samoświadomi. E, Mówię, że większość, no nieliczni są samoświadomi siebie i otaczającej ich rzeczywistości. No. Mm. Mm. I tak, i nie wiem. Wydaje mi się, że chyba, chyba powiedziałem już wszystko w tym zakresie. Ym...